No te quedes callado.
Dlaczego milczysz?
No me mires así.
Nie patrz tak.
¿Cómo que tuviste?
Jak to mojego dziecka?
Un hijo que no llegó a nacer, Daniel.
Ono nie dożyło narodzin.
Yo lo perdí.
Straciłam je.
Perdí. Perdóname, Daniel.
Wybacz mi.
No, no, no entiendo lo que...
Nie rozumiem, o czym mówisz.
Me parece terrible.
To straszne.
¿Cómo que perdiste un hijo mío? ¿Por qué no me...
Jak to straciłaś? Dlaczego nic mi nie powiedziałaś?
No quería preocuparte.
Nie chciałam cię martwić.
Tú ya estabas demasiado.
Byłeś załamany po śmierci Mariany.
Estabas destruido y yo no quise darte otro motivo de infelicidad.
Nie chciałam cię jeszcze bardziej pogrążać w cierpieniu.
¿Lo perdiste después?
Straciłaś się po śmierci Mariany?
Mariana murió. ¿Y por qué no me dijiste que tenía derecho a saber?
Dlaczego mi nie powiedziałaś? Miałem prawo wiedzieć.
¿Desde cuándo sabías que estabas embarazada?
Kiedy dowiedziałaś się, że jesteś w ciąży?
Unas semanas antes de muriera Mariana.
Kilka tygodni przed śmiercią Mariany.
En aquella época estábamos juntos, éramos felices.
Byliśmy wtedy jeszcze razem, szczęśliwi.
Y yo te pedí que te...
Prosiłam, żebyś się rozwiódł.
No quise decirte que estaba embarazada, porque no quería que estuvieras conmigo, que yo te iba a dar un hijo, sino porque realmente te amaba.
Nie chciałam ci mówić o ciąży. Nie chciałam, żebyś był ze mną tylko z powodu dziecka. Chciałam, żebyś był ze mną z miłości.
Pero tú, tú no querías.
Ale ty nie chciałeś zostawić Mariany.
Y eso a mí me afectó mucho.
Bardzo mnie to zabolało.
Y no me digas que por eso...
Chcesz powiedzieć, że dlatego je straciłaś?
Eso lo perdiste.
Porque tu rechazo me hizo...
Zabolała mnie twoja postawa.
Y para colmo, Mariana descubrió lo nuestro.
Na dodatek Mariana dowiedziała się o nas.
¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas cómo me lo reprochó?
Pamiętasz, jak mi to wytknęła?
Y luego, la pobrecita se muere.
Potem jej nagła śmierć.
Eso fue un golpe muy duro para mí, Daniel.
To był dla mnie cios, Danielu.
Yo estaba muy triste, estaba muy deprimida.
Było mi tak smutno. Płakałam całymi dniami, nic nie jadłam.
Lloraba todos los días. Y hasta dejé de comer. Hasta que un día
Pewnego dnia poroniłam.
perdí a mi hijo.
Yo no sabía que estabas así.
Nic nie wiedziałem.
Yo lo sé.
Wiem.
Tú estabas muy ocupado con tu propio dolor.
Byłeś przybity własnym cierpieniem.
Mariana siempre
Mariana znaczyła dla ciebie więcej niż ja.
Sara, si hubiera sabido.
No.
Saro, gdybym wiedział.
Yo juré que nunca lo iba.
Przysięgłam sobie, że nigdy się nie dowiesz.
Ahora me siento como una estúpida por contarte todas estas cosas que ya pasaron hace mucho tiempo.
Czuję się jak idiotka. Przecież minęło tyle lat, ale nie mogłam dłużej milczeć.
No podía más con esto, Daniel. No puedo soportar que me veas como una mujer frívola, que solamente juego con tus sentimientos.
Nie chcę być postrzegana jako frywolna kobieta, która bawi się twoimi uczuciami.
Espera, espera.
Zaczekaj.
No creo que...
Wcale tak nie uważam.
Al contrario,
Przeciwnie. Podziwiam cię.
te admiro por lo que pasó. Y... Y lo lamento.
Jest mi bardzo przykro.
Mucho.
Bueno, Ana, te estoy llamando para informar que Daniel esta noche no va a regresar a Los Ángeles.
Dzwonię, żeby ci powiedzieć, że pan Daniel Montiel nie wróci dziś do Los Angeles.
Sí, se queda en Atlanta con la señorita Sara Andrade.
Zostaje w Atlancie z panią Sarą Andrade.
Tienen unos negocios pendientes en Atlanta de noche.
Mają kilka spraw do załatwienia.
No. Eso no me importa. No tiene...
To bez znaczenia, nieważne.
Este ha sido el peor día.
To najgorszy dzień w twoim życiu.
Para colmo, te enteras.
Na dodatek dowiadujesz się, że Daniel spędzi noc z Sarą.
¿Y qué, Ana? ¿Y qué? ¿Qué importa?
Co z tego? No przecież oni są rodziną.
Ellos dos son de la familia. Aparte, tienen negocio.
Poza tym mają wspólny interes.
A ver, Ana, ¿cuál es?
Powiedz, Ano, w czym problem?
¿Cómo que un problema? Un hijo jamás hubiera sido un problema.
Jaki problem? Dziecko nigdy nie jest problemem.
Eso dices ahora porque nunca la...
Teraz tak mówisz. W tamtym okresie sytuacja była inna.
Pero en aquel momento era muy diferente.
Hubiésemos buscado una solución.
Znaleźlibyśmy rozwiązanie.
Jamás te habría dado la espalda, ni a ti, ni a ni nuestro hijo.
Nigdy nie odwróciłbym się od ciebie, ani twojego, naszego dziecka.
Nuestro hijo.
Naszego dziecka. Pięknie powiedziane.
Qué lindo suena cuando tú lo dices. Lástima que murió.
Szkoda, że zmarło.
Sin embargo, nuestro hijo hubiese sido un estorbo para ti.
Tak czy siak, nasze dziecko byłoby dla ciebie zawadą.
Ya tenías a Diani.
Miałeś już Adrianę, którą uwielbiałeś.
Y lo adoro.
Nadal uwielbiam, ale to nie powód, bym miał nie kochać drugiego dziecka.
Eso jamás me hubiera impedido querer a otro. Jamás lo habría abandonado y le hubiera negado la protección y el amor que se merecía.
Nigdy bym go nie opuścił. Chroniłbym i kochał z całego serca.
De todas maneras,
W tej chwili to bez znaczenia.
lamentablemente es muy tarde para pensar.
Czasu nie cofniesz.
Lo sé, lo sé.
Wiem.
Y lo siento.
Wiem i żałuję.
¿Lo sientes?
Żałujesz.
Pues yo no quiero tu lástima.
Nie chcę twojej litości.
No me refería a eso.
Nie o to mi chodziło.
Eso es lo malo contigo, Daniel.
W tym cały problem.
Nunca sabes qué es lo que quiero realmente.
Nigdy nie wiesz, o co ci właściwie chodzi i na czym ci zależy.
Eres un niño egoísta, que todo lo quiere. Vives pensando que el mundo gira a tu alrededor.
Jesteś jak rozkapryszone dziecko. Myślisz, że cały świat kręci się wokół ciebie.
¿No te das cuenta que los mejores momentos de tu matrimonio los pasaste conmigo?
Nie zauważyłeś, że najlepsze chwile twojego małżeństwa spędziłeś ze mną?
Yo he sido tu compañera, tu amiga, tu amante.
Byłam twoją partnerką, przyjaciółką i kochanką.
La mujer que compartió todo contigo, todo.
Dzieliłam z tobą wszystko.
Y cuando yo más te necesitaba,
A gdy potrzebowałam cię najbardziej, odwróciłeś się ode mnie.
No me digas eso.
Nie mów tak, Saro.
quédate con tu lástima.
Nie potrzebuję twojej litości.
Yo no la necesito. Ana, contesta el teléfono, contesta.
Odbierz ten telefon.
Bueno.
Tak?
Adri.
Adri, co u ciebie?
¿Cómo estás?
Bien, papi.
Dobrze, tato.
Bueno, no tan...
Chociaż nie.
No, no, no estoy enferma.
Nie jestem chora.
Es que estoy triste.
Jest mi smutno z powodu Anny.
Es por Ana.
Ana.
Anny?
¿Qué le pasó?
Co się stało?
Mi abuela la tiene cogida con...
Babcia uwzięła się na nią.
Imagínate que le obligó a ponerse un uniforme y después hizo que comiera en la cocina.
Kazała jej założyć uniform i jeść obiad w kuchni.
Ana está muy dolida.
Anie jest bardzo przykro i...
¿Qué dices, niña?
Co ty wygadujesz?
¿Cómo se te ocurre?
Jak śmiesz?
Adri.
Adri, kochanie?
Mi amor, sí.
¿Qué pasa?
Co się stało?
No sé, se cortó.
Nie wiem. Przerwało rozmowę.
¿A quién estabas contando?
Komu opowiadałaś o tej kobiecie?
A, a nadie, abuela.
Nikomu, babciu.
¿Tú crees que yo soy tonta?
Myślisz, że jestem głupia?
Te oí, Adriana, que dijiste que ella estaba dolida porque yo le había obligado a ponerse el uniforme y a comer en la cocina.
Słyszałam, jak mówiłaś, że jest jej przykro, bo kazałam jej włożyć uniform i jeść w kuchni.
¿Y no es verdad, abuela?
A to nieprawda?
Esas cosas son íntimas, no le interesan a nadie más que a la familia.
To są nasze sprawy, nikogo nie obchodzą poza rodziną.
¿A quién se lo dijo?
Z kim rozmawiałaś?
A mi papá.
Z moim tatą.
¿Tu papá?
Z tatą?
Pues voy a llamarlo, voy a decir.
Zaraz do niego zadzwonię i powiem, że zmyśliłaś wszystko.
No, él tiene que saber la verdad, abuela.
On musi znać prawdę.
Y no entiendo lo que te pasa con Ana.
Nie wiem, co ty masz do Any.
La agarraste con ella. No es justo, no es justo.
Czepiasz się jej, to niesprawiedliwe.
¡Cállate!
Zamknij się.
Abuela.
Babciu, powiedziałam, zamknij się.
¡Cállate, te digo! No tiene derecho a hablar así, Adriana.
Nie ma pani prawa tak do niej mówić.
Pero ¿cómo te atreves a entrometerte?
Jak śmiesz się wtrącać?
Perdóneme, señora, pero Adriana es una que merece respeto.
Proszę wybaczyć, ale Adrianie należy się szacunek.
Si quiere
Może mnie pani wyrzucić z tego domu, ale dopóki tu jestem, nie pozwolę na to.
pero mientras no salga por esa puerta, mientras todavía esté aquí, no permitiré que nadie, ni usted ni nadie, trate mal a Adriana.
Ani pani, ani komukolwiek. Nikt nie będzie źle traktował Adriany.
¿Qué pasó? ¿Qué te dijo Adriana?
Co się stało? Co powiedziała Adriana?
Eh, sigue ocupado, seguramente le dejó descolgado el teléfono.
Wciąż zajęte, pewnie źle odłożyła słuchawkę.
¿Pero qué te dijo?
Co ci powiedziała?
Escuché que mencionaste a Ana.
Wymieniłeś ranę.
¿Es que Adrianita tuvo problemas con ella?
Adriana pokłóciła się z nią? Nie.
¿Ana le hizo daño?
Skrzywdziła ją?
No, no pasó nada.
Nic podobnego, spokojnie.
Entonces, ¿para qué te llamó Adriana?
To po co Adriana dzwoniła?
No sé, no te dije que se cortó.
Nie wiem, przerwało.
Pero no hablemos de Adri, hablemos de
Wróćmy lepiej do naszej rozmowy i tego, co się stało.
y, y de lo que nunca me contaste.
Nigdy mi o tym nie mówiłaś.
Y que nunca debí contarte.
Żałuję, że to zrobiłam.
No estás obligado.
W końcu nie masz zobowiązań wobec mnie.
Tu hija es mucho más importante.
Twoja córka jest ważniejsza.
Se nota que ella es la para tu cariño.
Tylko ona się dla ciebie liczy.
Así que llámala de nuevo.
Zadzwoń do niej.
<laughs> Ella te necesita más que
No
Ona potrzebuje cię
yo.
Adri en esto.
bardziej niż ja. Co ma Adri do rzeczy?
Y no entiendo por qué me hablas así.
Dlaczego tak mówisz?
Porque no soy tonta.
Nie jestem głupia.
Yo sé muy bien cuál es mi lugar en tu corazón.
Wiem, kim dla ciebie jestem.
El de la amiga ocasional.
Dawną przyjaciółką, kochanką, która zawsze była na drugim miejscu.
La antigua amante. Una mujer que siempre ha sido tu sombra. Y ese es el lugar que hubiera tenido junto a nuestro hijo.
To samo spotkałoby nasze dziecko.
Los dos.
Oboje bylibyśmy dla ciebie ciężarem.
Carga para ti. Un problema, algo vergonzoso que había que ocultar.
Ukrywałbyś nas przed wszystkimi.
Está bien que lo haya perdido.
Dobrze się stało, że je straciłam.
Eso es lo mejor para ti.
Tak jest najlepiej dla ciebie, prawda?
Daniel es un